Hej, czołem! Dzisiaj o molestowaniu w wojsku, a konkretnie o przypadku pani Marianny Schreiber. Okazało się, że była molestowana w jednostce wojskowej. Tylko pytanie, czy aby na pewno i dlaczego to wojsko nagle przez, przez, prze, zaczęło przeszkadzać e, pani Schreiber. O tym sobie powiemy. Przypomnijmy sobie w ogóle pokrótce całą postać pani Marianny Schreiber i jak ona wpływała na promocję wojska. Bo tak na dobrą sprawę to, co wyprawiała pani Marianna Schreiber, to na początku było promocją wojska, a teraz nagle zaczęło wojsku przeszkadzać. Czemu? O tym warto sobie powiedzieć, że wojsko od początku współpracy z panią Schreiber strzelało sobie w kolano, a myśleli, że się na tym, na pani Schreiber, Schreiber wypromują. No niestety się nie udało i powiemy sobie o tym, że też o problemie molestowania, bo ten problem molestowania w wojsku niestety istnieje i kilka może moich rad dla pań i panów, bo problem molestowania oczywiście dotyczy nie tylko pań, ale również bywa, że panów, ponieważ panie zajmują kierownicze stanowiska w wojsku, stanowiska dowódcze i też czasami tak bywa, że wykorzystują swoje stanowisko do tego, żeby molestować tych bidnych żołnierzy. No, dla niektórych to może wydaje się śmieszne, ale tak też bywa, więc to nie tylko w jedną stronę. Oczywiście zacytujemy sobie panią Schreiber, co, co dokładnie, o co dokładnie posądza wojsko, co się tam dokładnie wydarzyło i oczywiście też e, odpowiedź wojska, jak wojsko na to również reaguje na te oskarżenia. Ale zanim przejdziemy do tematu, to jednominutowa reklama partnera kanału. Partnerem kanału jest serwis prawniczy e porady dwadzieścia cztery kropka p l. Firma już od kilkunastu lat zajmuje się udzielaniem porad prawnych przez internet, online. Przygotowują również pozwy, pisma i co ważne, mają w swoim zespole również specjalistów, prawników zajmujących się i specjalizujących się w sprawach wojskowych. Procedura skorzystania z ich usług jest bardzo prosta. Jeżeli macie problem, wchodzicie w link podany w opisie pod filmem, wypełniacie formularz i w ciągu godziny dostajecie bezpłatną wycenę waszego problemu. No i teraz podejmujecie decyzję. Jeżeli nie płacicie, nie ma problemu, bo to wszystko, wycena jest oczywiście bezpłatna. Jeżeli zapłacicie, dostaniecie odpowiedź. Jakie problemy możecie rozwiązać? No między innymi tematy związane ze zwolnieniem ze służby, z odejściem, z przejściem na emeryturę, z kwestie odprawy emerytalnej, kwestie odprawy mieszkaniowej, kwestie związane z postępowaniem dyscyplinarnym, z postępowaniem szkodowym albo kwestie na przykład uzyskania pozwolenia na dodatkową pracę.
Oprócz tego oczywiście tematy typowo cywilne, czyli rozwody, spadki, sprawy rodzinne, sprawy karne, sprawy administracyjne. Ok, wracamy do tematu molestowania, do tematu pani Marianny Schreiber. O co tak naprawdę chodziło? Może przypomnijmy sobie tę postać. No, ja już kiedyś robiłem materiał na temat pani Schreiber i wskazywałem na to, że ona nie promuje wojska, tylko ona ośmiesza wojsko. No, zdania są podzielone. Wojsko jeszcze niedawno twierdziło, że promuje, ponieważ nie reagowało na to, co pani Schreiber robi. Wojsko twierdziło, twierdziło, jak ja odnosiłem takie wrażenie, że dobra, cicho sza, niech sobie gada, bo, bo gada dobrze, bo skoro gada dobrze, mówi, że w wojsku jest super ekstra i nosimy mundurki, fajnie się szkolimy i, i yy, nabywamy doświadczenia, możemy się szkolić i podnosić swoje umiejętności. No to tak, fajnie, pani Schreiber promuje, to cicho sza, udawajmy, że nic się nie dzieje, że tych wpisów na mediach społecznościowych nie ma, a tak naprawdę bardzo wiele osób, w tym ja, uważało, że pani Schreiber ośmiesza wojsko. E, Nie tylko tym, że daje wpisy ze szkolenia wojskowego, ale również tym, co robi poza swoim czasem służbowym. No bo nie oszukujmy się, no jednak jeżeli ktoś jest żołnierzem zawodowym, to wypada, żeby również w tym czasie pozasłużbowym również jakoś w miarę rozsądnie się zachowywał. No, jeżeli ktoś nie wie, to tylko przypomnijmy sobie pokrótce, no, pani Schreiber między innymi była założycielką jakiejś tam śmiesznej partii, z której sama zresztą została wyrzucona. Oczywiście uczestniczyła w galach freak, freak fightowych, w walkach freak fightowych, no, wypowiadała się w sposób słaby, no może tak powiem, słaby i nie przystoi. Wydaje mi się, że żołnierzowi nie przystoi po prostu takie zachowanie się, jak, jak się zachowują ci e, ludzie na tych galach freak, freak fightowych. Zwłaszcza, że pani Schreiber, na, zanim zaczęła uczestni- uczestniczyć w tych galach, mówiła, że to jest patologia. No a później sama w tej patologii postanowiła uczestniczyć i równocześnie, równolegle być również żołnierzem, no nie zawodowym, tylko żołnierzem Wojsk Obrony Terytorialnej. O, może w ten sposób. I oczywiście zaczęło się też lansowanie na wojsku, co nie przeszkadzało, wstawianie zdjęć w mundurze, wstawianie zdjęć ze szkolenia, no robienie z siebie gwiazdy, a tak na dobrą sprawę wydaje mi się, że bardziej pani Schreiber z siebie zrobiła taką patocelebrytkę, no i atencjuszkę. I w ten sposób wyszło, wojsko nie reagowało. A dlaczego wojsko nie reagowało? Wojsko generalnie strzeliło sobie samo w kolano, bo Myśleli, że się na, na niej wypromują, bo to były jeszcze wtedy oczywiście czasy, czasy PiSu. Tak? I pan Błaszczak, były majster, nie reagował na zachowanie pani Schreiber. Wszystko było G. A dlaczego było G? Bo pani Schreiber była żoną e, pana Łukasza Schreibera, czyli posła PiS. Wtedy było wszystko ok, wtedy wszystko jej było można robić, a teraz nagle wojsko powiedziało dosyć. Jedno upomnienie, drugie upomnienie, jedna rozmowa ostrzegawcza, druga rozmowa ostrzegawcza, że nie wolno takich rzeczy robić, że nie wolno na tych mediach społecznościowych w ten sposób promować wojska. Nagle zaczęło im przeszkadzać i postanowili panią Schreiber zwolnić. A skoro wojsko postanowiło panią Schreiber zwolnić, to pani Schreiber przypomniała sobie o tym, że była molestowana. No niesamowite, co za zbieg okoliczności. Wojsko było super G i nagle wojsko stwierdziło i, po, i wojsko pozwalało na, na takie zachowanie i teraz nagle zmieniła się władza. Pani Schreiber w międzyczasie rozeszła się z, pan, z panem Schreiberem, Łukaszem, i okazało się, że już nie ma wsparcia, nie ma pchnięcia z PiSu, bo już PiS nie rządzi, a pan Łukasz Schreiber już nie jest jej mężem. Prawdopodobnie nie jest jej mężem. Nie wiem, czy już się rozeszli, czy nie, nie rozeszli, aczkolwiek tam... No nie wnikam w to, nie? Nie są ze sobą, może tak. I nagle wsparcia nie ma, więc wojsko stwierdziło, że no takiej patocelebrytki to nie chcemy mieć w wojsku. I do widzenia, niech się pani rozlicza, nie chcemy pani. No to pani Schreiber się przypomniało, że ona, ona była molestowana. I ja nie mówię, że, że nie była, ja absolutnie nie mówię, tylko to jest jakiś taki dziwny zbieg okoliczności. Oczywiście, jeżeli pani Schreiber była molestowana, to jestem za tym, żeby wszystkich odpowiedzialnych pociągnąć do odpowiedzialności, mimo że gdzieś tam postać pani Schreiber gdzieś tam mi się nie podoba, jeżeli chodzi o, o, o jej działalność, to jeżeli rzeczywiście doszło do, do molestowania, to wszyscy winni powinni być ukarani. Tylko trzeba też zwrócić uwagę na to, że, yy, że nie jest tak łatwo udowodnić tego molestowania. I szkoda, że właśnie wojsko promowało się na pani Schreiber. Ja wydaje mi się, że, że bardziej wojsko to powinno się promować na, na przykład na pani, pani Aleksandrze Mirosław, który zdoby, która zdobyła złoty medal na Mistrzostwach Olimpijskich, a nie na jakiejś inf-, influencerce, która no, nie, nawet posłowi Schreiberowi, podejrzewam, przeszkadzało, przeszkadzało to, w jaki sposób ona w mediach występuje. I ja się nie dziwię, że się rozeszli. Ja tu nie, nie chcę wskazywać winnych, bo to jest bez sensu. No, są dorosłymi ludźmi. Tylko że po prostu chyba e, pani Schreiber i jej zachowanie nie przy...
nie, przys- no, nie przystoi, jeżeli chodzi o żonę posła. Nawet poseł Schreiber chyba to zauważył i chyba mu się to nie podobało. No i tak, no po prostu nie wypada mieć takiej żony, która się tak zachowuje, będąc na takim stanowisku albo aspirując do wyższych stanowisk w państwie. No wiadomo, że nasi politycy, ja przynajmniej ich nie darzę szacunkiem, ale mimo wszystko jak ktoś zajmuje jakieś stanowisko, to jego żona no, nie powinna się zachowywać w, w pewien sposób, przynajmniej w taki, jak zachowuje się pani Schreiber. Zresztą napiszcie w komentarzu, jakie jest wasze zdanie, czy na przykład odpowiadałoby wam, gdyby pan prezydent Duda miał żonę, która zachowuje się tak jak pani Schreiber, występuje na galach freak fightowych <laughs> i uczestniczy w tej, w tej całej szopce, czy może wolicie taką panią prezydentową, jaka jest? Oczywiście pan Schreiber nie jest prezydentem, ale jest jakimś tam wysoko postawionym pionkiem PiSu. Także tak. No niestety wojsko było dla pani Schreiber wcześniej fajne, nagle się zrobiło B. <laughs> A jak się zrobiło B, bo wojsko postawi, to, to jest, to jest sprawa śmierdzi na kilometr, nie? Jak zauważyliście, sprawa śmierdzi na, ki- na kilometr. Zapisu pani Schreiber, będąc małżonką posła PiSu, mogła robić co chce i wszystko jej uchodziło płazem. Teraz nagle nie jest żoną posła, rządzi inna partia, to nagle już pani Schreiber nie jest ikoną wojska, tylko przeszkadza wojsku. No sami żeście sobie strzelili w kolano. Sami żeście sobie strzelili w kolano, w kolano, niestety. Także jeżeli, jeszcze raz powtarzam, jeżeli pani Schreiber rzeczywiście była molestowana, to winni powinni ponieść konsekwencje. I sprawa molestowania jest taka, jeżeli chodzi o, o tą moją drobną radę. Nagrywajcie to. Yy, drogie kobiety, drodzy mężczyźni, jeżeli gdzieś tam czujecie się molestowani, nagrywajcie. Teraz nie ma problemu, żeby nagrać zachowania swoich przełożonych, bo jak ktoś na mordę będzie później zeznawał, to jest słowo przeciwko słowu. Jeżeli nie macie dowodów, nie macie świadków, to naprawdę bardzo ciężko będzie to udowodnić. Jeżeli pani Schreiber nie ma dowodów twardych, nie ma świadków, to naprawdę będzie jej bardzo ciężko udowodnić to, że, że była molestowana. No może oczywiście próbować, może, może rzucać oskarżenia, ale e, druga sprawa jest też taka, że czasami osoby sobie wymyślają molestowanie. Nie twierdzę, że, że pani Schreiber sobie wymyśliła, ale też bywa czasami tak, że czy to kobieta, czy mężczyzna, chcąc coś ugrać, no sobie nagle wymyśla, że W sumie to chciałam być molestowana, ale teraz powiem, że nie chciałam. Na tej zasadzie, nie? Czas, czasami tak bywa, że, e, że rzeczywiście te kobiety gdzieś tam wykorzystują, chcą wykorzystać swoich podwładnych i chcą im na więcej pozwa- pozwolić, a jak im pozwalają, a nie osiągną swojego celu, no to wyciągają kartę molestowanie. Tak też bywa. Także yy, sprawa jest ciężka, dlatego mówię, jeżeli chcecie temat molestowania pociągnąć, nagrywajcie, to nie jest żaden problem. Nawet najlepszy przełożony może się okazać patusem w niektórych wypadkach. Także warto, warto w ten sposób yy, działać i mieć gdzieś tam te dowody twarde, a sam osobiście yy, znam przypadek, że nawet pan pułkownik został pociągnięty do odpowiedzialności i płacił odszkodowania. Mo, chyba akurat nie za molestowanie, ale za, chyba za mobbing. Na pewno za mobbing. Dobra, bez znaczenia. Także można pociągnąć do odpowiedzialności nawet pułkownika. Teraz tak, może sobie zacytujmy panią Schreiber, co napisała na, na Facebooku. No, no mówię, dla mnie ona jest mało wiarygodna w tym wszystkim. Niestety. Ale to jest tylko jej zasługa, bo mm, ona z siebie zrobiła właśnie taką patocelebrytkę. Yy, nie jest w mojej ocenie poważną osobą, co jej tylko szkodzi w momencie, kiedy rzeczywiście doszłoby do takiego molestowania. Jest, ma opinię osoby niepoważnej, niewiarygodnej, więc takie oskarżenia również, w, jeżeli nie będzie twardych dowodów, to prokurator może uznać, że te oskarżenia są niepoważne i niewiarygodne. Ale dobra, przejdźmy sobie do tego, co pani Schreiber napisała na Facebooku. Szczerze, w wojsku, które gardzi takimi wartościami jak Bóg, honor, ojczyzna, to nie mam zamiaru służyć ani dnia dłużej. <laughs> Zwolnili ją, a ona teraz stwierdza, że to, to ja sama się zwolniłam. No ale dobra, no, no pani Schreiber jest bardzo e, ciekawą osobą i, i czasami e, zabawną. W takim wojsku, w którym jeden z twoich przełożonych chce cię zaciągnąć do łóżka, robiąc ordynarne uwagi dotyczące twojego wyglądu i wykorzystując swój stosunek służbowy, i, i wykorzystując swój stosunek służbowy. Jeżeli myślicie, że takie przypadki molestowania nie mają miejsca w wojsku, to się mylicie. Sama byłam tego ofiarą. Są takie przypadki molestowania. Tutaj pani Schreiber zwraca uwagę, że była ofiarą molestowania. No ale zobaczymy, jak to się potoczy dalej i czy rzeczywiście pani Schreiber ma dowody, czy po prostu się obraziła na wojsko, że nagle wojsko, że nagle pani Schreiber nie jest twarzą wojska, że tak powiem. A była. Była niestety twarzą Wojsk Obrony Terytorialnej. I sami wojskowi sobie zgotowali ten los, że tak powiem. Bo, bo sami sobie strzelili w kolano. Od początku jej na to pozwalali, a teraz nagle zaczął im przeszkadzać. No, ręce opadają.
W wojsku, zakaz- w wojsku zakazane jest wynosić wszelkie informacje na zewnątrz, dlatego do tej pory bałam się o tym mówić. Sraty taty, pies garbaty. Jakby była choć troszkę rozgarnięta, to by wiedziała, co zrobić. Tak. Żona posła PiS molestowana. No, ludzie. No ale dobra, nie mówię, że nie, że nie jest to niemożliwe, nie? Ale niewiarygodne jest. Tak jak walczyłabym z wrogiem w obliczu wojny, tak będę walczyć z całym tym wojskowym betonem. O to, żebym w dalszym ciągu mogła dumnie nosić najpiękniejszy mundur. Najpiękniejszy, bo polski. Prokuratura i sąd wojskowy niedługo mnie, mnie poznają. No troszkę pani Schreiber sobie zaprzecza, bo tutaj na początku pisze, że w wojsku, które gardzi takimi wolność, wartościami jak Bóg, honor, ojczyzna, to ja nie, nie mam zamiaru służyć ani dnia dłużej. A później pisze, że y, będzie walczyć z betonem, żeby mogła y, dumnie nosić najpiękniejszy mundur i dalej chce nosić ten mundur. No to chce służyć, czy nie chce służyć? No przypadki betonu się zdarzają, przypadki molestowania się zdarzają. No, jeżeli pani Schreiber no, swoją twarzą <laughs> już nie, nie, już nie promuje wojska nagle z dnia na dzień, no to przykro mi bardzo. Dajcie mi kilka dni na poukładanie moich spraw osobistych. Jak tylko się pozbieram, po tym wszystkim zorganizuję konferencję prasową, na której wszystko wyjaśnię i jak to wyglądało od środka. Konferencja będzie pod monem. <laughs> Już się nie mogę doczekać. Może zrobili ten, galę freak fightową pod monem przy okazji, nie? <laughs> Jeszcze wpis na X-ie pani Schreiber również zamieściła. Nie było mi łatwo napisać o pewnych rzeczach, ale nie spodziewam się, że aż, nie spodziewałam się, że aż tylu ludzi, w nawiasie w tym mnóstwo kobiet, napisze do mnie na priv swoje historie. Jestem przerażona i chcę wam wszystkim jakoś pomóc. Dlatego też czekam na historię wszystkich osób, które chcą się z nimi podzielić. Po konferencji prasowej będę chciała, będę chciała złożyć pismo na biuro podawcze do premiera. Gwarantuję anonimowość. Także ja tylko ostrzegam, spokojnie. W oczach bardzo wielu ludzi pani Schreiber nie jest osobą poważną. Jest osobą niewiarygodną, ma taki, a nie inny, yy, ma taką, a nie inną reputację, ma reputację patocelebrytki, więc zadawanie się z nią i jakiś, nie wiem, <laughs> próba uzyskania od pani Schreiber pomocy również będzie się wiązała z tym, że osoba, nawet jeżeli była molestowana, czegoś doznała złego, no to no niestety będzie również potraktowana niepoważnie, tylko dlatego, że robi to z ramienia pani Schreiber. Jeżeli ktoś chce pomocy, no to yy, słuchajcie, jest chorąży Aleksander Siergiej, jestem ja, jakiś tam wskazówek mo- mogę, mogę udzielić, mogę pewne tematy nagłośnić, nieraz nagłaśniałem, Olek też nieraz nagłaśniał. Teraz wspólnie będziemy te tematy nagłaśniać, bo właśnie udało nam się otworzyć w końcu fundację Instytut Wsparcia Polaków i też poprzez tą fundację będziemy pomagali między innymi w takich sprawach o molestowanie. Druga sprawa, nie pani Schreiber, tylko na przykład partner na, kanału, czyli e porady dwadzieścia cztery kropka p l, między innymi w, w sprawach wojskowych. Mieliście to, to na reklamie, to, to nie będę się powtarzał. Ale co jeszcze pani Schreiber napisała? Nigdy nie przestanę być dumna, że noszę, nosiłam mundur. Tym bardziej jest mi przykro, że w ten sposób mnie potraktowano. Zru-, z-, to jest przykro, że, że ją nagle jedna, druga, trzecia rozmowa i do pani nie dociera, że ma przestać dodawać różne pierdoły i przestać się tak zachowywać, bo nie przystoi żołnierzowi Wojska Polskiego tak się zachowywać. No ale pani Schreiber tego nie, nie rozumie. Z różnych przyczyn. Przy, przy tym też natury prawnej. Nie będę nic więcej na ten temat pisała do konferencji prasowej. A teraz staram się poukładać wiele rzeczy w swoim życiu na nowo. Proszę, uszanujcie to. No ale co na to wojsko? Jaka jest odpowiedź wojska? Wojsko, wojsko jest, ma bardzo dużo winy właśnie, że pozwoliło jej na to. Że od początku na to jej pozwo- pozwalali, a teraz odkręcili kota ogonem. I to, to nie jest w porządku. To nie jest w porządku. Wojsko postąpiło bardzo źle, bo od początku mogli temat uciąć, ale nie, bo Mariuszek będzie, nie, bo Mariuszek i Łukaszek się obrażą, a w ogóle to rządzi PiS, a w ogóle to inna partia. Takie mamy, takie mamy wojsko, apolityczne, że pani Schreiber, będąc żoną, żoną posła PiSu, gdzie rządzi PiS, może robić sobie co chce w wojsku i nikt jej nie może ruszyć, a teraz nagle nie, przestało im się podobać. Co na to wojsko? Potwierdzamy, że pani Marianna Schreiber została zwolniona z terytorialnej służby wojskowej. Aktualnie trwa proces rozliczenia z jednostką wojskową. Dalej. O właśnie, warto przytoczyć, gdzie, gdzie służyła. Od początku istnienia osiemnastej Stołecznej Brygady Obrony Terytorialnej w oparciu o formułowane przez panią zarzuty nie były prowadzone jakiekolwiek w tym zakresie postępowania. Czyli postępowania na temat y, zarzutów o molestowanie. Ani nie było żadnego w tym przedmiocie zgłoszenia skierowanego do dowódcy osiemnastej Stołecznej Brygady Obrony Terytorialnej, mężów zaufania czy pełnomocnika do spraw wojskowej, Wojskowej Służby Kobiet. I teraz tak, rzeczywiście duża część kobiet czy mężczyzn będzie się bała zgłoszenia tego faktu, faktu molestowania do przełożonego.
Bo będą się bali konsekwencji. Bo niestety nadal w wojsku jest, nie, za, nie wszędzie, nie zawsze, ale bardzo często jest tak, że ręka rękę myje i zamiast ukarać sprawcę, no to się kara tego, który jest poszkodowany. I w momencie, kiedy ktoś zgłasza, że jestem molestowany, to kurwa, cisza, cisza. Trzeba zamieść sprawę pod dywan. No czasami tak bywa i niestety ludzie to wiedzą i ludzie się tego boją, chociaż bardzo często to pomaga. Warto czasami uciąć temat, być asertywnym i uciąć temat zaraz na początku. Jeżeli słyszycie od przełożonego jakieś głupie teksty, podteksty, no to bez drogi służbowej do wyższego przełożonego zgłosić. I bardzo często jest też tak, że ten właśnie gościu dostanie zaraz w potylicę od przełożonego, troszkę się otrząśnie, zrozumie, no i nie będzie, i, i nie, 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 nie zajdzie to wtedy za daleko, nie? Bo to wiadomo, to się zaczyna od głupich uwag, głupich tekstów, podtekstów. <clears throat> Jeżeli w porę nie, za, nie zareagujecie, nawet bezpośrednio do tego człowieka, który was próbuje najpierw werbalnie, można powiedzieć, molestować, warto zwrócić po, po uwagę. Panie kapralu, panie chorąży, panie poruczniku, kapitanie, majorze czy pułkowniku, ja sobie nie życzę takich tekstów. I to bardzo często skutkuje. No ale jeżeli ty, kobieto, pozwalasz sobie na to, żeby tak się zwracał do ciebie przełożony, bo a może coś ugram, <laughs> ha, ha, panie pułkowniczku, ha, ha, ha. A później to zajdzie za daleko i ty nagle wyskakujesz z kartą molestowanie. Nie, nie, no sorry. Utnij temat na początku. Po, powiedz, ja sobie nie życzę. A nie, haha, no dobrze, to jest w końcu mój przełożony, może da mi dwa dni urlopu, może większą nagrodę dostanę, a jak mu zwrócę uwagę, to nie dostanę tej nagrody. No, a później pretensje do kogo? Do garbatego, że ma dzieci proste? Niestety tak bywa. Także tematy molestowania są bardzo trudne, więc nagrywajcie od początku. Gdzie my skończyliśmy? Że zarzuty, nie było ani jednego zarzutu, nie było yy, zgłoszeń i tak dalej. Także warto zgłaszać mimo wszystko, uciąć temat na samym początku. Co do aktywności medialnej pani Schreiber, sprawa publikacji materiałów, na których były utrwalone przypadki łamania regulaminu przez żołnierza, była poruszana na rozmowie dyscyplinującej. Miało to również związek ze złamaniem wytycznych dowódcy W O T dotyczących aktywności w mediach społecznościowych obowiązujących wszystkich żołnierzy. No nagle się, nagle pani zaczęła być aktywna. Ja przypominam, że pani Schreiber od początku była bardzo aktywna w mediach społecznościowych i wojsko nie reagowało. Co się stało, że wam to zaczęło przeszkadzać?
A ja materiał na temat tego, że pani Schreiber ośmiesza wojsko, robiłem już kilka miesięcy temu. I co? I nagle, no, nagle im zaczęło przeszkadzać. Jedna rozmowa, druga rozmowa, no, no nie dociera do dziewczyny, no to trzeba ją zwolnić. No, także tutaj wojsko popełniło bardzo duży błąd, pisowcy popełnili bardzo duży błąd, ale po zmianie oczywiście władzy, no to ta władza to już to, to nie rządzi pierwszy tydzień, czy, czy tam pierwszy miesiąc. I pan Tygrysek się na, na, nagle, o kurde, ono nam nie pasuje, bo ona jakieś głupoty dodaje na te media społecznościowe, a w ogóle to jest jakaś taka nie, nie, niepasująca do uśmiechniętej Polski. Niestety tak to wygląda. Napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim myślicie. I jeszcze raz na koniec podkreślę. Nie mówię, że nie była molestowana, żeby mi nikt nie zarzucił, że wyśmiewam to. Być może była, ale niestety ma taką, a nie inną opinię, więc będzie jej właśnie przez samą tą opinię będzie jej trudniej udowodnić to, że potencjalnie była molestowana, tak? Nie chciałbym również, żeby, żeby było tak, że nagle te oskarżenia o molestowanie są bezpodstawne, bo pani Schreiber poczuła się obrażona, że, ją, że jej kazali mundur ściągnąć. A ona taka patriotka przecież. No. Zresztą yy, mój mail jest czynny, kontakt małpa porucznik piotr powałka kropka p l. Jeżeli macie jakieś informacje rozsądne, które można przekazać anonimowo na ten temat, no to ja jestem otwarty. Jeżeli chcecie, żebym wam, być może ktoś właśnie w tym kierunku potrzebuje pomocy, że został niesłusznie oskarżony o molestowanie. O, takie wypadki też trzeba nagłaśniać, że ktoś niesłusznie został oskarżony o molestowanie. Ja nie mówię teraz o przypadku pani Schreiber, ale tak bywa. Przychodzi, rozkłada nogi, a później mówi, o, gwałt. Też tak bywa. Niesamowite, nie? Łapa w górę na koniec, komentarz taktyczny, kropka taktyczna, udostępnijcie, subskrybujcie. A jeżeli macie ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem są różne opcje wsparcia. Wszystkim wspierającym, wszyscy, wszystkim kupującym koszulki, kursy, serdecznie dziękuję. A na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki, cześć i czołem.